Zaginione Miasta Pojedynek to kultowa już gra Reinera Knizii, która wydawana jest od ponad dwudziestu lat. Wcielasz się w niej w podróżnika organizującego ekspedycję w poszukiwaniu pięciu tytułowych miast. Masz szansę zdobyć sławę i bogactwo, ale musisz uważnie obserwować poczynania przeciwnika. Gra przeznaczona jest tylko dla dwóch graczy, a rozgrywka trwa około trzydziestu minut. Nowe wydanie ma zmienioną szatę graficzną oraz zawiera niedostępny wcześniej mini dodatek zatytułowany Kamienie milowe. Z tego materiału dowiesz się dokładnie, jak grać w Zaginione Miasta Pojedynek. Usiądźcie naprzeciwko siebie, a pomiędzy wami rozłóżcie planszę. Widnieje na niej pięć pól. Są to obozy, z których wyruszycie na ekspedycję w poszukiwaniu miasta pustynnego, podwodnego, mrocznego, leśnego i kamiennego. W talii znajdują się karty ekspedycji w pięciu kolorach z wartościami od dwóch do dziesięciu oraz karty sponsorów również w tych pięciu kolorach. Potasuj wszystkie karty i rozdaj każdemu graczowi dokładnie osiem kart. Karty trzymamy na ręku i nie możemy ich ujawniać przeciwnikowi. Pozostałą talię połóż obok planszy, będzie to stos dobierania. Notes i ołówek przydadzą się później, to znaczy po każdej rundzie, aby zapisać punkty. Na koniec musisz zdecydować, czy chcesz grać z wariantem kamienie milowe. Są to dodatkowe cele zwiększające rywalizację. Na razie odłożymy je na bok i wrócę do nich pod koniec tego materiału. Grę rozpoczyna osoba, która ostatnio odkryła jakieś ciekawe miejsce, ewentualnie starszy gracz. Wykonujecie tury naprzemiennie, wykładając karty w kolumnach jako ekspedycję i dobierając kolejne z talii. Gdy stos dobierania się skończy, podliczacie punkty za wasze rozpoczęte ekspedycje. W ten sposób rozegracie łącznie trzy takie rozgrywki, a zwycięzcą zostanie gracz, który zdobył najwięcej punktów. W swojej turze wykonujesz dwa proste kroki: dołożenie jednej karty i dobranie jednej karty. Wybierz jedną dowolną kartę z ręki i zagraj ją na jeden z dwóch sposobów. Albo wykładając jako ekspedycję po swojej stronie planszy, albo odkładając do obozu na planszę. Zagrywając kartę do ekspedycji należy pamiętać o kilku zasadach. Kolor karty musi pasować do koloru obozu, pod którym się znajduje. Jeżeli pod obozem nie leży jeszcze żadna karta, możemy rozpocząć ekspedycję, zagrywając dowolną kartę w pasującym kolorze. Jeżeli pod obozem leży już jakaś karta ekspedycji, to następna zagrywana na nią musi mieć wyższą wartość. Nie muszą być to kolejne wartości, więc przykładowo na dwójkę można zagrać piątkę. Generalnie w każdej ekspedycji karty zawsze układamy od najmniejszej wartości do największej. Karty sponsorów pełnią specjalną funkcję, bo mnożą zyski z naszych ekspedycji. Te karty można wyłożyć tylko na początku ekspedycji, więc albo gdy nie ma jeszcze żadnej zagranej karty, albo kładąc sponsora na innego sponsora w pasującym kolorze. Nigdy nie można wkładać kart pomiędzy inne zagrane już karty. Przykładowo, mając na ręku niebieską czwórkę, nie możemy wsunąć jej między dwójkę i piątkę.
Tak samo jest ze sponsorami. Jeżeli w danym kolorze leżą już karty ekspedycji z wartościami, nie możemy umieścić przed nimi sponsora. To tylko od Twojej decyzji zależy, do której z pięciu kolumn dołożysz kartę i jaka to będzie karta. Zamiast zagrywać kartę do ekspedycji, możesz odłożyć ją do obozu. Możesz to zrobić nawet jeśli jesteś w stanie wyłożyć kartę do którejkolwiek kolumny. Wybierz dowolną kartę, której chcesz się pozbyć i odłóż do obozu w pasującym kolorze. W obozie może leżeć dowolna liczba kart, ale nigdy nie można ich przeglądać. Widzimy tylko tę kartę, która leży na wierzchu. Na koniec swojej tury dobierz jedną kartę, tak aby zawsze mieć osiem na ręku. Kartę możesz wziąć w ciemno z wierzchu stosu dobierania albo z wierzchu dowolnego obozu. Nie ma znaczenia, czy taką kartę odłożył do obozu przeciwnik, czy ty. Jest tylko jedna ważna zasada. Nie możesz z powrotem wziąć karty, którą w tej samej turze odłożysz do obozu. Na tym kończy się Twoja tura i kolejka przechodzi na przeciwnika. Zobacz teraz kilka przykładowych tur. Jesteśmy już po kilku kolejkach i jest teraz moja tura. Z tymi kartami na ręku mam kilka opcji. Mogę zagrać pomarańczową dziewiątkę na szóstkę, ale może lepiej jeszcze poczekać, licząc na to, że dobiorę w trakcie gry pomarańczową siódemkę lub ósemkę. Podobnie z zieloną ekspedycją mogę wyłożyć szóstkę, albo jeszcze zaczekać, licząc na dobranie wcześniejszej piątki. Fioletową ekspedycję zaczęłam od sponsora, wierząc, że uda się zdobyć z niej więcej punktów. Mogłabym wyłożyć tu kolejnego sponsora, ale na razie takiego nie mam, albo zacząć już wystawiać kartę ekspedycji. Patrząc po kartach u przeciwnika, wiem, że fioletowej trójki nie ma już na pewno w stosie dobierania. Mogę spróbować poczekać na dobranie dwójki lub wyłożyć już moją czwórkę. Niebieskiej i żółtej ekspedycji jeszcze nie zaczynałam i generalnie nie ma obowiązku, aby rozpoczynać każdy typ ekspedycji. Ale na ręku mam już trzy niebieskie karty, w tym najwyższą dziesiątkę, więc może warto zaryzykować. Wyłożę zatem niebieskiego sponsora i na koniec mojej tury dobiorę kartę stali. Jest to niebieska ósemka, więc idealnie. Mój przeciwnik wyłożył żółtą czwórkę i też dobrał kartę stali. Teraz mój ruch. Znów mam kilka opcji zagrania karty do ekspedycji, ale tym razem zrobię coś innego. Odrzucę do obozu żółtą trójkę, która na ten moment jest mi niepotrzebna, bo nie poszłam w ten kolor ekspedycji. Jak widzisz, mój przeciwnik ma wyłożoną żółtą dwójkę i czwórkę, więc mam pewność, że nie weźmie sobie tej trójki, bo nie ma już możliwości jej wyłożenia. Gdybym odrzuciła tę trójkę w poprzedniej turze, to mój rywal mógłby ją dobrać, więc de facto bym mu pomogła, a tego oczywiście nie chcę. Dzięki temu, że zrobiłam to teraz, pozbyłam się niechcianej karty i dobiorę nową, która może przyniesie coś dobrego. I tak właśnie się dzieje. Zielona piątka na pewno mi się przyda. Tymczasem mój przeciwnik wykłada fioletową piątkę i dobiera kartę stali.
Znów jest moja kolej. Poczekam, jak rozwinie się sytuacja z innymi ekspedycjami i na razie zagram bezpiecznie zieloną piątkę. Na koniec dobieram kartę stali. Mój przeciwnik nie zagrywa nic do ekspedycji, tylko zamiast tego odrzuca na obóz niebieską dwójkę. Widzi pewnie, że ja się czaję na niebieskie karty, ale może nie ma innego wyjścia lub wybrał mniejsze zło, żeby móc oczyścić sobie rękę. Ja w swojej turze oczywiście skorzystam z tego prezentu, ale najpierw muszę zagrać kartę. Kontynuując zieloną ekspedycję wyłożę szóstkę i na koniec tury zamiast dobierać kartę stali zgarnę tą niebieską dwójkę. Mogę to zrobić, bo leży na wierzchu stosu w obozie. I tak rozgrywacie tura za turą, aż do momentu, gdy ze stosu dobierania zostanie wzięta ostatnia karta. Możecie zawsze sprawdzić, ile kart pozostało w stosie. Karty, które pozostały na ręku, nie będą już zagrywane, ani nie będą liczyły się do punktacji. Teraz przechodzimy do liczenia punktów. Po każdej rozgrywce zlicz punkty ze swoich rozpoczętych ekspedycji, czyli takich, w których leży przynajmniej jedna dowolna karta. Pusta ekspedycja warta jest zero punktów. Każdą ekspedycję podlicz osobno zgodnie z kolejnością w notesie. Najpierw dodaj wartości samych kart ekspedycji. Od tej sumy odejmij dwadzieścia punktów. Jest to stały koszt odejmowany od każdej rozpoczętej ekspedycji. Następnie sprawdź, ilu masz sponsorów i zapisz odpowiedni mnożnik. Jeden sponsor to mnożnik razy dwa, dwóch sponsorów razy trzy i trzech sponsorów razy cztery. Na koniec sprawdź, czy Twoja ekspedycja składa się z minimum ośmiu kart, licząc razem z ewentualnymi sponsorami. Jeżeli tak, to otrzymasz dwadzieścia punktów. Ostatnia rubryka przeznaczona jest na punkty z kamieni milowych, o ile z nimi grasz. Zobacz punktowanie na tym przykładzie. Żółta ekspedycja nie jest rozpoczęta, więc jest warta zero punktów i nie generuje kosztu minus dwudziestu punktów. Suma kart w niebieskiej ekspedycji wynosi czterdzieści cztery. Jako że jest rozpoczęta, wpisuję koszt minus dwudziestu punktów. Mam tu jedynego sponsora, zatem mnożnik to dwa. Ekspedycja składa się z ośmiu kart, więc otrzymuję też bonus wynoszący dwadzieścia punktów. Łącznie wartość tej ekspedycji to sześćdziesiąt osiem punktów. Suma kart w fioletowej ekspedycji wynosi dwanaście. Do tego koszt minus dwudziestu punktów oraz mnożnik za jednego sponsora. Jest za mało kart, aby dostać bonus za wielką ekspedycję, więc po zsumowaniu fioletowa ekspedycja przyniosła niestety straty w wysokości minus szesnastu punktów. Suma kart w zielonej ekspedycji wynosi dwadzieścia siedem. Do tego doliczam oczywiście koszt minus dwudziestu punktów. Sponsorów tutaj nie ma, bonusu również, więc łącznie mam siedem punktów. Podobnie w pomarańczowej ekspedycji sumuję tylko wartości na kartach i odliczam koszt, co daje dziewięć punktów. Sumujemy teraz rezultaty wszystkich ekspedycji i zapisujemy wynik w tej rubryce. Kolejną rozgrywkę zacznie gracz, który w poprzednich rundach zdobył w sumie więcej punktów. Po trzech rozgrywkach zwycięzcą zostanie osoba, która zgromadziła łącznie najwięcej punktów. W przypadku remisu gracze dzielą się zwycięstwem.
Dla urozmaicenia rozgrywki możesz dodać karty kamieni milowych, czyli nieduży dodatek, który po raz pierwszy jest częścią polskiego wydania Zaginionych Miast. Podczas przygotowania gry wylosuj pięć kamieni milowych i połóż je odkryte obok planszy, aby każdy gracz dobrze je widział. Pozostałe karty można odłożyć na bok. Sama rozgrywka toczy się tak samo jak w podstawowej wersji gry, a jedyną różnicą jest weryfikacja wymagań kamieni milowych. Karty kamieni milowych dzielą się na dwa typy. Pierwszy z nich działa na zasadzie kto pierwszy, ten lepszy. Gracz na końcu swojej tury sprawdza, czy spełnił wymaganie którejś z kart i zabiera ją do siebie. W ten sposób można zdobyć nawet więcej niż jedną kartę na turę. Zabraną kartę trzymamy przed sobą do końca rozgrywki, czyli do momentu punktowania, kiedy to otrzymamy dziesięć punktów za każdą taką kartę. Aby zdobyć którąś z tych pięciu kart, należy być pierwszym graczem, który wyłoży trzy karty w podanym kolorze ekspedycji. Ta karta trafi do gracza, który jako pierwszy wyłoży pięć kart w dowolnej ekspedycji. Tutaj wymogiem jest posiadanie trzech rozpoczętych ekspedycji, a tu wyłożenie w jednej ekspedycji kart z trzema kolejnymi wartościami, na przykład cztery, pięć, sześć. Drugi typ kamieni milowych to karty rozpatrywane dopiero na końcu rozgrywki. Nie liczy się w nich szybkość, tylko lepsze spełnienie pokazanego wymagania. W przypadku remisu nikt nie zdobędzie takiej karty. Ta karta trafi do gracza, który rozpoczął więcej ekspedycji. Ta karta do gracza, który ma najcenniejszą ekspedycję, nie wliczając w to sponsorów. Natomiast tu należy zsumować wartości na pozostałych kartach na ręku i gracz z mniejszą sumą otrzyma ten kamień milowy. I tak prezentują się zasady Zaginionych Miast Pojedynek. Udanych rozgrywek!
Jeśli chcesz być na bieżąco z grami planszowymi, zajrzyj na naszego Facebooka, YouTube'a, stronę w w w kropka planszowe newsy kropka p l. Czekają tam na Ciebie recenzje, nowinki i inspiracje. Podoba Ci się to, co robimy? Wesprzyj nas na Patronite i pomóż nam tworzyć więcej, bo z nami wiesz, co jest grane.